Witajcie na moim kanale. Dziś kosimy łąkę. To nasza łąka, jak widzicie sami. Tu jest ciągnik. Koszę to kosiarko, tak zwaną włóko, z jednym śmigłem. Fajnie to się fajnie wszystko mulczuje, bo ona rozdrabnia nam trawę. Na tej łące miałem posianą facelię. Facelia już, jak widać, przykwitła. I tam gdzie niegdzie jeszcze, ale nie chodzi o to mi, że przykwitła, po prostu gdy facelia przykwitła, no zachwaściła się ta łąka, zaczęła wyrastać trawa, inne chwasty, tam gdzieś jest troszkę pokrzywy, no i nie ma na co czekać. Pszczoła już w sumie nie chodzi, tam gdzie niegdzie tylko kwiatuszek jest, ale to nie ma co patrzeć, bo jeszcze u siostry, tam dalej u siostry na łące mam 80 ary facelii, która w tej chwili właśnie w pełni kwitnie. Tutaj jeszcze troszkę zostało gdzieniegdzie tej facelii, ale to znikome ilości. Także trzeba ją skosić. Łąkę mamy tutaj, widać torf, bardzo dobra ziemia torfowa. No i trochę jest tutaj mokro, tam dalej jest już bardziej sucho, <clears throat> więc śmiało można jechać, a tutaj no ciężko było, dwa pierwsze przejazdy to były ciężkie też, że tak powiem. No tutaj mam gdzieś koło chyba 50-60 ary jest tej łąki. Tutaj już kawałek przekoszone. No jeszcze mi zostało więcej jak połowa. Ranczo nam zarosło. Nie ma czasu po prostu kosić. No ale to trzeba będzie jednak przed żniwami to zrobić i przykosić, bo no, nie było wcześniej czasu. W sumie zawsze brakuje czasu. Zacząłem remont tego budynku. Jak widzicie, podmurowałem dwie warstwy pustaków. No i co? No i tak to wygląda. I zacząłem po prostu brać się za izolację poziomu budynku.
Pierwszy zamysł był taki, że podetnę sobie tutaj w spoinie pustaka, wytnę tą spoinę po prostu i po prostu podłożę tą folię. No nie wychodziło, próbowałem i poszówko podcinać, ale to jednak mała tarcza, pustak ma około 18 cm chyba szerokości i po prostu słabo to szło. Potem kupiłem piłę szablastą i też strasznie wolno to szło, więc uznałem, że będę wybijał po kawałku. Po kawałku po prostu wybijam pustaka. Ten pustak to jest żużlowy pustak, jak widać tu na gruz żużel, ale dosyć, dosyć konkretny, twardy, dobrze się trzyma. Wybijam, docinam suporeksa, zarzucam to. No, ciężko jest tutaj zarzucić tą spoinę, ale jakoś powoli, powoli to robię. Gdzie nie dojdę zaprawą, to po prostu pianuję to pianą do murowania. To od środka. Tutaj piana nawet ładnie wyszła. Myślę, że to będzie, bo uznałem, że nie ma sensu budować, jak nie będzie izolacji poziomej, bo to jednak ta wilgoć będzie ciągnąć od fundamentu i jednak będę musiał to zrobić. No co prawda nieprzemyślany mój ruch, bo najpierw zacząłem budować, nadbudówkę zrobiłem tutaj, a potem, ale tak wyszło. Ale mam nadzieję, że ten budynek jeszcze nawet posłuży. W planie mam to odkopać, zaizolować fundamenty. Zresztą coś tam będę wam pokazywał. Wczoraj zrobiłem to właśnie dwa narożniki. Tutaj wykułem i w ten sposób podmurowałem to. Tutaj mamy moją pasiekę. Ostatnio w niedzielę braliśmy miód. No i jestem zadowolony, chociaż akurat z tego miodobrania, bo pszczółki naprawdę postarały się. Przyniosły nawet sporo miodu. A tutaj mam odkłady. Nawet ten odkład dostał już półnadstawkę. Chociaż powiem szczerze, nie zaglądałem do niego, ale myślę, że jeszcze do połowy sierpnia coś tam przyniesie. W szczególności, że jeszcze mamy facelię. To jest rójka. W tym uliku jest rójka. Złapaliśmy ją, to była obca rójka. Tutaj w tym budynku to była kiedyś obora. Po prostu rój uwiesił się w oknie. Chyba z tydzień czasu. Chyba z tydzień czasu wisiał, zanim zauważyłem, że tam pszczoły wlatują. I powiem tak, że był spory rój, jak go osadziłem w tym ulu, to obsiadał 10 ramek. Matki nie wymieniałem w nim.
Także nie wiem, co to jest za linia pszczoły, jakaś kraińska. Podejrzewam. Chociaż jest i widzę trochę tutaj żółtej pszczoły, także no, jak to u nas mieszanki. I tak to wygląda. Pszczółki wiszą na wylotkach, jest gorąco. Zobaczymy, czy jeszcze coś przyniosą. Tak, jest sporo pszczoły. A tutaj moja żona huśta się na huśtawce. Halincia, odwróć się. Pozdrów mamusię. A tak w szczególności chciałem pozdrowić moją kochaną teściową. Na pewno mnie ogląda. Także mamusiu, pozdrawiamy cię serdecznie. No i tyle chyba w tym odcinku. Na razie, cześć.